No tak, no.
I ostatnia kwestia to jest kwestia, e, e, kwestia tak, taka, czy e, pan burmistrz udzieli odpowiedzi odnośnie noclegowni w mieście. Bo wiem, że jest wniosek do pana burmistrza odnośnie noclegowni, która miała być urządzona z innymi samorządami. Czy jest taka możliwość, żeby taką noclegownię rzeczywiście w mieście stworzyć i na jakich zasadach? Chodzi o noclegownię dla bezdomnych na okres zimowy. Dziękuję.
Dobrze, dziękuję.
Jeżeli chodzi o e, noclegownię w Kolnie, Szanowni Państwo, no my sobie na razie dajemy radę. Chcę przypomnieć, że ja jestem burmistrzem, a nie prezydentem, bo tak naprawdę niewiele miast na prawach powia- powiatu, czyli miast prezydenckich, ma noclegownię, a jeśli, a jeśli już jest taka potrzeba, jeśli jest taki wniosek, bo ja takiego wniosku nie widziałem, do nas nie wpłynął taki wniosek, naprawdę. Jeżeli inne gminy będą zainteresowane, to oczywiście miasto Kolno bardzo chętnie dołoży się do takiego projektu. Myślę, że za to powinien odpowiedzialny być samorząd powiatowy, bo to on jakby obejmuje wszystkie gminy, nie miasto Kolno. Miasto Kolno nie jest jakby władne w tym temacie. I samorząd powiatowy przejmie tę inicjatywę i taką noclegownię wybuduje. To będzie na pewno kosztowało kilka milionów złotych, utrzymanie będzie kosztowało bardzo dużo. My, tak jak mówię, mamy kilka osób, które ewentualnie wysyłamy do takich noclegowni i na pewno budowa dla nas takiej noclegowni jest absolutnie nieopłacalna, bo takich osób można policzyć na palcach jednej ręki. W związku z tym dzisiaj na, nawet o tym nie myślimy, ale jeśli są takie wnioski z gmin, jeżeli w gminach są dużo większe potrzeby, to tak jak mówię, my jesteśmy za, my odpowiedni wkład wniesiemy, proporcjonalny do pewnie naszych mieszkańców, to będzie jeden z największych wkładów, a powiat może to zrealizować i bardzo chętnie do współpracy przystąpimy.